Dzisiaj Wam zaprezentujemy toaletę, która nie wymaga wynoszenia fekaliów, tylko spala gazem. Wszystko dzieje się w komorze, także zapraszam na film i komentujcie, co uważacie na ten temat. Dzisiaj omówimy działanie toalety Cinderella Travel. Jest to toaleta, tak jak wcześniej wspomnieliśmy, gazowa. Z czego się składa ta toaleta? Tak naprawdę tylko tutaj z części użytkowej. A jak to działa? Siadamy sobie, tradycyjnie korzystamy. I aby uruchomić, dźwigamy pokrywę oraz deskę i zamykamy. Tutaj, jak możecie usłyszeć, już nam działa wentylator. Tutaj jest wskaźnik, że toaleta działa. I zaczęło migać przed chwilą nam czerwona dioda jako potwierdzenie, że toaleta zaczyna pracować. I załączamy. W tym momencie nasze fekalia zostały spuszczone. I następuje aktywne spalanie gazem. Skąd wiemy, kiedy zakończy się spalanie? Toaleta wyłączy się sama. Tutaj ta pomarańczowa dioda zgaśnie i zostanie zielona. My tutaj robimy spalanie testowe, więc musimy sami przytrzymać tutaj guzik przez osiem sekund. I po sygnale dźwiękowym mamy wyłączone spalanie. Jeżeli byście chcieli wykonać czyszczenie, to nie otworzy Wam się nigdy pokrywa, jeżeli komora wewnętrzna jest pod bardzo wysoką temperaturą. I to tyle. Proste. Siadamy, korzystamy, klikamy guzik. Żadnego wynoszenia, żadnego smrodu. Taki bajer. Skoro toaleta spala w środku wszystko, to co się kryje za drzwiczkami, gdzie kiedyś była kaseta? Zobaczcie sami. W tym momencie mamy dojście serwisowe do naszej toalety. W przypadku tego pojazdu tutaj mamy również zamontowany główny zawór gazu i jest dołączona naklejka w zestawie. Przy tym wyłączniku musi być taka naklejka. To jest kwestia bezpieczeństwa. Dajcie znać, co myślicie o takim systemie, czy bylibyście chętni na zakup. A jeżeli interesujecie się tematem i już macie zakupioną taką toaletę, napiszcie do nas i zapraszamy na montaż.